Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie quiz z języka szwedzkiego. Tak, kolejny odcinek z serii językowej, czyli z tej serii, w której zgadujemy słowa w różnych językach. Dzisiaj taki trochę nietypowy kadr, ponieważ go trochę zmieniłem i ogólnie nagrałem ten film o 6:55, zaraz idę do szkoły. No ale to nie jest dziwne. Wiecie, co jest dziwne? Po pierwsze ta gulka na moim nosie, wiecie, co to jest? Ja też nie, spokojnie. Po drugie, dzisiaj piszę sprawdzian z matematyki. Piszę sprawdzian z matematyki pod tytułem Układy równań. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki wszyscy, bo jakby muszę zdać do następnej klasy, a ta matematyka jakby, no trochę tak jakby, wiecie, przeszkadza, co nie? Więc trzymajcie kciuki, żebym napisał dobrze. Wczoraj się uczyłem, w sensie montażystka mnie uczyła chyba parę dobrych godzin, więc miejmy nadzieję, że to nie poszło na marne. Ale dobra, wracając do języka szwedzkiego, to tutaj mamy taki quiz, że będziemy rozpoznawali 20 słów, więc zaraz sobie tutaj zaczniemy robić właśnie ten quiz. Okej. Może najpierw się zapoznamy z słówkami, które będziemy mogli tutaj oceniać, bo jakby będą się wyświetlały nam słówka i będziemy musieli z tych 20 wybrać, co to znaczy. Mamy takie rzeczy jak kwiaty, dom, długopis, kot, ogród, komputer, słowo tak, kobieta, morze, człowiek, Polska, chłopak, Szwecja, zwierzę, oko, twarz, rozmowa, dziewczyna, słowo nie oraz mężczyzna. Pierwsze słowo to mamy blommor przez 2M. Nie umiem tego czytać, spokojnie, pierwszy raz mam styczność z tym językiem. Blommor. Kwiaty myślę, że mogłoby być, albo ogród. O, kwiaty, zgadłem! Udało mi się. Ansikte. Ansikte. Rozmowa może? Nie. Ansikte. Zwierzę? Też nie. Albo człowiek może. Nie, moi drodzy, nie zgadliśmy, to była twarz. Ja. O, to ja myślę, że to będzie słowo tak, bo to jest takie proste. I to jest tak. Nej to będzie nie, bo jest, mamy kolejne, dobrze. Hus. Hus to może być kot. Nie, to nie jest. Spróbowałbym jeszcze jakieś takie krótkie słówka. Albo hus.
Hus. Nie wiem, nie wiem. Zobaczmy może kota. Nie, kot już był? Kot czy dom był? Dom, zobaczmy. Tak, to jest dom. Flicka. Flicka. Flicka to może długopis być. To nie jest długopis. Ej, w ogóle dobrze idzie ten język szwedzki, w sensie tak dużo razy zgadliśmy, tak się łatwo domyślić w miarę. Flicka. Komputer może. Kobieta albo dziewczyna. Ja bym strzelił kobieta może. Dziewczyna. Widzicie, wiedziałem już. Hav to może być mężczyzna. Nie, to nie jest mężczyzna, więc zobaczmy na chłopaka. Chłopak. To też nie jest hav. Mamy jeszcze morze. O, tak, to jest morze. O Boże, to są jakieś takie literki, których my nie posiadamy. Tradgard. I jakby jest A z takimi dwoma kropkami i drugie A z taką kropką, takim kółkiem na górze. Ja bym strzelił, że to ogród. I mamy dobrze. Pojkę. Pojkę, no to aż brzmi, żeby Polskę dać. To nie jest Polska. Pojkę to nie jest Polska. No to się zdziwiłem. Rozmowa też to nie jest, więc ja bym zrobił, że pojkę to długopis. I źle. Pojkę to był chłopak. Samtal. To może być długopis. Też nie. Samtal. A zwierzę? Oko? Niestety nie. To była rozmowa. Katt. Katt przez 2T. To może być rozmowa. Nie, rozmowa już była. Dobra, mężczyzna może. To nie mężczyzna. Może oko. Dobra, katt. Katt brzmi trochę jak kot. I to jest kot. Mogłem się wcześniej domyślić. Kwinna. Kwinna to może być kobieta w tym przypadku. I to jest dobrze. Man. O, man to łatwe chyba, tak? To będzie mężczyzna. Widzicie? Łatwo zapamiętać nawet. Man, mężczyzna. Oga. To przez takie o, takie dziwne. To może być oko. To jest dobrze. Djur. Djur. Zwierzę. Dobrze. Sverige. To może być człowiek. Nie, to nie jest człowiek. Komputer. Długopis. To jest Szwecja, moi drodzy. Dator. Dator, komputer. Maniska. Człowiek. I pena to jest Polska. A nie, mamy jeszcze jedno słówko. Pena to jest długopis. O, pena. A po szwedzku Polska znaczy Polen. Fajnie, zobaczmy, ile nam poszło. Ej, słuchajcie, 65% nie brzmi źle. Nie jest źle. Udało ci się rozpoznać wiele z podanych w tym quizie słów. Interesujesz się językiem szwedzkim, czy po prostu strzelałeś? No strzelałem, no. Ale na tym polega ta seria, moi drodzy. Dobra, rozwiążemy sobie jeszcze jeden quiz. Wejdziemy na same quizy, bo na samych quizach mi się najłatwiej rozwiązuje.
Pouczymy się szwedzkiego poprzez zabawę? Brzmi super. Tak brzmi quiz. Pouczymy się szwedzkiego poprzez zabawę. Rozpocznij. Marzec po szwedzku nazywa się tak samo jak jedna z planet. Odgadniesz, o którą chodzi? O kurczę, ale super quiz. Marzec tak samo jak... Dobra, i mamy tutaj Mars. No nie, no brzmi jak Mars. I tu trzeba wpisywać tak po kolei. Fajne, Mars. Mars to będzie marzec. Po szwedzku. Ej, zarąbiste. Wyspa to jedno z najprostszych słów po szwedzku. Jeśli spojrzysz na wylosowane litery, to nawet nie będziesz się zastanawiał nad odpowiedzią. I jakby jest to jednoliterkowa. U. Źle. I. A. Jest A? E. Nie no. Co jedno z najprostszych. To nie jest wcale proste. O. I jak jest wyspa po szwedzku? Halo. Jest jedna literka. Dobra, czekajcie. Będę strzelał po kolei. K, T nie. U też raczej nie. W też nie. O. No kurczę. X też to nie jest. B. Może O tak jest z dwoma kropkami. O tak, to jest właśnie to. Nazwij przedmiot ze zdjęcia. Pierwszą literkę zamień na symbol chemiczny wodoru. Trzecią wpisz dwa razy, a otrzymasz szwedzką malinę. Dobra, czekajcie. Pierwszą literę mam zamienić na symbol chemiczny wodoru. Jaki jest symbol chemiczny wodoru? Dobra, ja jestem z chemii noga. Symbol chemiczny wodoru. H, dobra, H. H. Dobra, to jest pierwsza literka, czyli al, bo mamy balon na zdjęciu, więc ba i później trzecią wpisz dwa razy, czyli l, l, o. Mamy w ogóle koło ratunkowe, czyli to jest halon. Halon to jest malina. Mądre, mądre. Fajny ten quiz jest. Polecam wam bardzo. Jak nazywa się instytucja, która zajmuje się przechowywaniem naszych pieniędzy w bezpiecznym miejscu? Ten bank nie będzie to? Do jednej literki dołącz szwedzkie kropeczki, zamiast tego mamy ławkę. Dobra, czyli robimy tak. Piszemy B. Później A z kropkami, później N, a później K. K.
Mamy dobrze, bank to jest ławka. Jeśli pokombinujesz z pierwszą i ostatnią literką, a w środek umieścisz nazwisko mężczyzny ze zdjęcia, tutaj jest Donald Trump, to dowiesz się, jak zapiszemy szwedzką skarpetkę. Dobra, czekajcie. Pokombinujesz z pierwszą i ostatnią literką. A w środek umieścisz nazwisko. Dobra, czyli tak, odpada nam T Trump. Strampk. Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dlatego to wy zgadniecie, jak jest po szwedzku skarpetka w komentarzu. No a ja się z wami już pożegnam. No cóż, nie dokończymy tego quizu, ponieważ goni mnie czas do szkoły. No ale oceniam ten drugi quiz na bardzo fajny, a szwedzki uważam za bardzo przyjemny język w miarę, bo jest to jeden z języków, w którym zgadliśmy większość. Więc widzimy się, kochani, jutro o godzinie 16 w kolejnym materiale. Pa, pa.